Cześć, nazywam się Paweł Ostrowski i zapraszam Cię do mojej szkoły perkusji online. Do lekcji na perkusji przez internet, zdalnie, razem ze mną. Jestem perkusistą, edukatorem, czynnym muzykiem. Stworzyłem m.in. dwa podręczniki do nauki gry na perkusji, podręcznik do nauki gry na kachonie oraz tworzę różne kursy online, współpracując też z największymi polskimi mediami, to znaczy z magazynem Perkusista i z portalem infodrum.pl. Moja szkoła perkusji online to codzienna porcja wiedzy, ćwiczeń perkusyjnych i motywacji, świadomie dobranych na każdy dzień kursu i niezbędnych do tego, by nauka była efektywna i przyjemna. Stworzyłem platformę lekcji, która poprowadzi Cię krok po kroku na drodze perkusyjnego rozwoju. Moje lekcje to codzienna porcja wiedzy, motywacji i ćwiczeń perkusyjnych, odpowiednio przygotowanych na każdy dzień kursu. Ćwiczymy sprawność rąk, poczucie rytmu i niezależność poprzez codzienną lekcję werblową. Poznajemy i rozwijamy technikę dzięki lekcjom technicznym na zestawie. I wreszcie doskonalimy groove i muzykalność za sprawą cotygodniowej lekcji groove'owej. Groove ćwiczymy z podkładami, które dostajesz razem z lekcjami. Wszystkie ćwiczenia moich lekcji są dokładnie omawiane i ilustrowane na filmie oraz za pomocą nut. Uzupełnieniem lekcji technicznych i instrumentalnych jest cotygodniowy webinar na żywo. Odpowiadam na pytania kursantów, a także zapraszam ciekawych gości z branży perkusyjnej. Materiał jest tak zbudowany, by dawać podstawy początkującym i możliwość rozwoju perkusistom już grającym. Jeśli nie wiesz, jak zacząć, albo grasz już, ale brakuje Ci motywacji, konkretnego celu, może gubisz się w nadmiarze materiałów edukacyjnych, zapraszam Cię do udziału w moich lekcjach perkusji online. Zajęcia odbywają się w systemie abonamentowym. Otrzymujesz miesięczny dostęp z możliwością przedłużenia nauki o kolejne miesiące. Po ukończeniu całego semestru otrzymujesz certyfikat ukończenia kursu. Zachęcam Cię do udziału w moich lekcjach. Obiecuję, że będzie ciekawie, przyjemnie i efektywnie. Zaczynamy już niedługo, bo 1 marca, więc zostało niewiele czasu. Zapraszam, do zobaczenia.